Dzień dobry wszystkim. Jak tam samopoczucie po wyborach? Bo u mnie to zaraz nowe black boxy powstały, który ma, yy, momencik, yy, to jest akurat ósemka, ale tutaj mam, yy, mamy multi. Mamy tak, czwóreczkę. Zobaczcie, jakie fajne demo przy okazji jest. Nie wiem, czy to słychać, bo to dosyć słaby mikrofon w telefonie, bo nagrywam telefonem. Miał być, yy, miało być tak, miała być tylko rolka. Yy, tak wyglądają płytki. Tu zmontowana. Te dwie są już zaprogramowane. Tutaj jeszcze podstawek parę zostało, kondensatorki. Programuję. Yy. O. Tworzymy sobie kartridża. No, zaraz zobaczymy, czy to pusty. Ojej, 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 ojej. Będę musiał kasować pewnie. A nie, to na pusto poszło, dobra. Odczyt. No dobra, pu- pusty EPROM. Yy, ok, słuchajcie, Black Box, jak widać, czwóreczka, ma swój reset. Yy, przejdźmy sobie do ósemki i wspomnień czarnie.
Hej, to ja. Nazywam się Black Box, wersja ósma. Pragnę być przyjacielem wszystkich użytkowników Commodore sześćdziesiąt cztery. Jestem kartridżem dwusystemowym.
No.
Dysponuję zintegrowanym systemem syntezy polskiej mowy i dźwięku. Wzbogacam komputer o pięćdziesiąt dodatkowych rozkazów. Takie zdania jak wściekle siebie, siąść drzwi w siebie, nie sprawiają mi trudności. Potrafię też śpiewać, posłuchajcie.
No.
Płynie Wisła, płynie po polskiej krainie, po polskiej krainie. Płynie Polska nie Na zakończenie jeszcze coś zagram.
Jak na tamte czasy, na komputer z S I D-em, yy, to wam powiem, że <laughs> ktoś pomyślał, no. A tu jest moja własnoręcznie zrobiona wersja C sześćdziesiąt cztery. Dobra. Wychodzimy. Kartridże są yy, na O L X-ie wystawione. Cartridge BlackBox Combo V cztery. Pozdrawiam.